Paweł, powrót na Wisłę to chyba nie do końca sentymentalna podróż, bo celem, jak zapowiadaliście, były trzy punkty. Jest jeden, ale chyba satysfakcja z tego punktu też jest taka, jakby było zwycięstwo, bo remis uratowany no, w ostatnich minutach.
Zgadza się, przyjeżdżaliśmy tutaj z zamiarem po, po trzy punkty. Natomiast nie udało się wygrać, ale też się cieszymy z tego remisu, bo, bo przegrywaliśmy dwa zero, tak? Udało się wyrównać na dwa dwa, wiadomo, później trzecia bramka stracona, ale w końcówce wyrównaliśmy i mogliśmy jeszcze stąd trzy punkty wywieźć.
Właśnie dobry prognostyk to chyba mm, ta, to odrobienie strat, kiedy przegrywaliście już zero do dwóch, nie poddaliście się, tylko do końca walczyliście o, o odrobienie strat.
Zgadza się, tak, tutaj wcześniej powtarzałem, przyjechaliśmy tutaj po, po trzy punkty, ale y, uważam, że, że pokazaliśmy naprawdę charakter, y, przegrywając dwa zero i remisując tutaj mecz.